Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania związane z nową mową. Wraz ze mną jest kursant Piotrek.
Cześć, jestem Piotrek. <laughs>
Co się dzieje, gdy mamy S B S?
Em, na przykład mamy bloki, jest duże napięcie ciała, dużo się też stresujemy, em, już mamy takie coś w głowie, że tego się nie spytam, że tego nie zamówię i tak dalej. No? Było dobre.
Dobrze.
<laughs>
Mowa z S B S jest przepełniona blokami, ale też zacięciami i jąkaniem. I oczywiście występuje tu mnóstwo kamuflażu. Osoba z S B S-em właśnie używa słów zamiennych albo też wycofuje się z rozmowy. Technik do ukrycia S B S-u jest mnóstwo.
Bo było właśnie dużo takich sytuacji, em, że nie miałem depresji, ale się czułem bardzo źle, em, bo miałem ten problem z mową. Na przykład jak byłem w restauracji, em, no na przykład kolega zamawiał dla mnie, albo brałem to, co kolega. Jak on sobie wziął pizzę, to ja też, bo się tych zacięć i bloków bałem.
Ja miałam taką sytuację jeszcze w szkole podstawowej, kiedy to grałam w teatrze. I niby na początku jakoś dawałam sobie radę. Ćwiczyłam w pokoju, gdzie cały scenariusz mi bez problemu wychodził. Jednak na próbach było całkiem inaczej. A taką sytuację przełomową miałam podczas spektaklu, gdzie grałam główną rolę.
Cały scenariusz znałam na pamięć, ale niestety pojawił się ogromny blok. Nie dość, że nie mogłam wypowiedzieć danego słowa, to nawet nie udało mi się go zamienić, a nawet nie mogłam z siebie wydobyć żadnego dźwięku. I oczywiście wybiegłam ze sali, a nauczycielka stwierdziła, że na pewno nie umiem tekstu. I chciałam jej wytłumaczyć, że umiem, ale nie mogę powiedzieć. Jednak nadal uznała, że po prostu nie umiem. I tak się próbuję wymigać. Jąkanie to jest bardziej takie powtórzenie słów. Czasem to słowo się przeciągnie, czasem się powtórzy dwa, trzy razy, a nawet i piętnaście. Jednak to słowo raczej po jakimś czasie będzie. A blokada? Mm, tak nas wszystko zablokuje. Czujemy taki ścisk w klatce piersiowej, w gardle i nawet dźwięk. Już nie mówię o jakimś zdaniu czy zlepku, nie jesteśmy w stanie z siebie wydostać. Odczuwamy właśnie taką wewnętrzną blokadę, która raczej nie występuje w jąkaniu. Jąkanie bardziej skupia się na mowie, jednak blokada jest ona emocjonalna i też zależy właśnie w głównej mierze od naszej psychiki i emocji. Ale dyplomatycznie.
Ładnie to powiedziałaś. <laughs>
Wow. Skąd ja to wiem?
O, już nie nagrywam. <laughs>
Co Wam daje nowa mowa?
Hmm. To jest bardzo dobre pytanie i łatwe. Nowa mowa to jest coś pięknego. New speech, new life. Jesteś bardzo spokojny, nie masz tego stresu, masz fajny luz. Em, na przykład jak idziesz do sklepu, to kupujesz sobie bułki i nie masz tego znów w tej głowie, że będziesz miał blokadę.
Najważniejszy w nowej mowie jest taki luz, żeby właśnie te emocje opanować. Um, nie możemy właśnie dopuścić się do napięcia, które będzie powodowało blok. Więc najważniejszy w nowej mowie jest taki relaks i spokój, jakiego ma dużo kursant Piotrek. <laughs>
Cześć, jestem Piotrek. <laughs>
I żeby właśnie tak podchodzić do wszystkiego na luzie Um, I nie traktować nowej mowy, że coś musimy zrobić, musimy zrobić nagrania, musimy gdzieś iść. I nie traktować tego jako przymus, tylko właśnie jako dobrą zabawę. Wtedy nam będzie o wiele lepiej.
Nową mową się czuję wyśmienicie, bo wreszcie mogę sobie porozmawiać i to nawet trzy godziny. Na przykład z kursantami rozmawiamy codziennie, tak jak kursantka Sylwia powiedziała, i jest naprawdę super. Em, dużo jest tematów i tak dalej. <laughs>
Mówienie naszą nową mową to dla nas jest sama przyjemność. I każdy taki kontakt jest dla nas sukcesem. Więc jest to spełnienie naszych marzeń. Logopeda głównie skupia się na aparacie mowy, a problem emocjonalnych blokad to nie to. Logopeda może nam pomóc, kiedy tylko mamy jakąś tam wadę wymowy, lekko się jąkamy czy zacinamy. Jednak logopeda nam nie pomoże przy blokach, ponieważ blokady w mowie są związane z naszymi emocjami. Psycholog nam też nie pomoże, więc też nie próbujcie. <laughs> Jedynym wyjściem staje się trening nowej mowy, ponieważ sami dobrze wiecie, że jak czegoś już się nie da naprawić, bo już jest tak zepsute, że nie ma sensu, to trzeba stworzyć nowe. Tak też właśnie robimy w nowej mowie. Zostawiamy naszą starą mowę taka, jaka jest i budujemy nasz nowy kanał.
Nowa mowa jest piękna, ale wymaga bardzo dużo treningu, żeby tak fajnie płynnie gadać i jeszcze do tego spokojnie. Em, trzeba iść na kontakty. To nam teraz sprawia przyjemność, ale jak my byli jeszcze na zerówce, to trzeba się przełamać. Regularnie trzeba na kontakty chodzić i rozmawiać z kursantami i trenerami. To wymaga dużo pracy, ale później są takie sukcesy, że nie masz tego spięcia, że jesteś bardzo spokojny i żyjesz na luzie. Um, co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Um, Musisz mieć spokój w każdej sytuacji. Musisz bardzo być uważny i kontrolować tą mowę, bo jak tego nie będzie, to wtedy możesz wpadnąć w taką pułapkę, że masz na przykład jakieś zacięcie, ale to nic, no bo to w sumie nie blok. Tylko musisz bardzo uważać, żeby nie powstał blok. Wtedy jak powstanie blok, musisz to jakoś skontrolować i naprawić sytuację. <laughs>
A co jest w niej najtrudniejsze?
um, hmm. Mowa jest piękna, ale co jest najtrudniejsze? Żeby się w końcu przełamać, żeby iść na te kontakty, żeby ćwiczyć cały czas i rozmawiać z kursantami. A najtrudniejsze jest właśnie to, że jak jesteś w Mikołowie, to robisz z trenerami te kontakty, ale jak wyjeżdżasz i jesteś w swoim mieście, to jest dużo trudniej. Nie masz tego wsparcia, nie masz tej motywacji, musisz się sam motywować. Ale dacie wszyscy radę. Trzymam za was kciuki. <laughs>
Trening nowej mowy dla nas to zabawa. Sami sobie tworzymy misję i nie trzymamy się tylko tego skromnego harmonogramu. Oczywiście dużo nagrywamy na mieście, bo tak naprawdę to jest najważniejsze. Dużo też, bardzo dużo rozmawiamy z kursantami. To jest bardzo dobry trening nowej mowy. Ale na przykład tak jak dzisiaj, stworzyliśmy sobie sami misję. Wybraliśmy się do innego miasta, utworzyliśmy sobie mapę z wyzwaniami i pytaliśmy przechodniów o różne miejsca. Mieliśmy misję na mieście, takie jak przykładowo sprzedaż smyczy, opowiedzenie kawału, zapoznanie się z przechodniem, czy też kontakty w galerii, monolog gdzieś w miejscu publicznym. Także bardzo fajnie jest, kiedy te treningi są ciekawe. Wtedy będzie Wam o wiele lepiej ćwiczyć.
No, reakcje są różne. Na przykład jak byłem na zerówce i robiłem kontakty z przechodniami, nie było łatwo, ale sobie dałem radę i wy sobie też dacie. <laughs> Są na przykład różne etapy i jak jesteś na wysokim levelu, to już ci te kontakty idą. Pół godziny, trzydzieści kontaktów. Co minutę robisz kontakty i jest super. Powiem wam szczerze, że największe osiągnięcie to są wszystkie kontakty, co robię. Jak idę na przykład do przechodnia i się o coś pytam, taki jestem później szczęśliwy, że się zapytałem. No bo to w starej mowie nie było w ogóle możliwe. Em, na przykład wchodziłem na Google Maps, ale jak wiecie, Google Maps nie prowadzi dobrze. Wtedy się szuka jednego miejsca, na przykład pół godziny. A z nową mową zajmie ci to pięć minut i jesteś na miejscu.
Myślę, że moim takim największym osiągnięciem jest właśnie otworzenie kanału na YouTube. Dlatego, że wcześniej mowa sprawiała mi trudności i nawet zwykła rozmowa ze znajomymi była dla mnie ogromnym wyczynem. A jakiś kontakt w sklepie wcale nie był dla mnie przyjemny. Teraz otwierając kanał Nowej Mowy, otworzyłam swój nowy kanał na YouTube, na którym właśnie mnie oglądacie. Teraz dla mnie to żaden problem, tak sobie usiąść i pogadać, a wręcz jest to dla mnie wielką przyjemnością. Tak jak na przykład dzisiaj nagrywam z moim kursantem Piotrkiem.
Cześć, jestem Piotrek. <laughs> Koniec. <laughs>